Cześć Wam!
Hejka!
Dzisiaj z domu.
Nietypowo, ale będziemy sprawdzać zapiekanki z paczkomatu. Bolęcińskie Zapieksy, czyli firma sprzedająca zapiekanki online. Macie do wyboru różne rodzaje. Nie wiedzieliśmy też, e, ile te zapieksy będą do nas szły, więc zamawialiśmy je właśnie tak jakby weekend wcześniej, żeby być oboje, żebyśmy sobie na spokojnie mogli wybrać, obadać, jakie tam są w ogóle smaki. Wybraliśmy cztery rodzaje, zaraz Wam powiemy jakie. Czas przejść do przygotowania, także wyciągamy, podgrzewamy. No i co, widzimy się już z jedzonkiem. A teraz stop! Jeśli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, jesteś ciekaw jakichś wege miejscówek, głównie w Warszawie, ale nie tylko, restauracji wegańskich, ale też po prostu miejsc, które mają w swojej ofercie coś wege, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę, skomentuj.
I zatrzymaj ten film, weź sobie coś do jedzenia i smacznego.
Fifteen minutes later.
Mamy nasze zapiekanki, są już gotowe, cieplutkie, ozdobione, w sensie sosowane.
O... Tak, ale troszeczkę inaczej niż tam na stronie.
Może zacznijmy od początku, bo nie powiedzieliśmy Wam za dużo o tych bolęcińskich. Zamawiacie zapieksy w boksach. W boksie musi się znaleźć, muszą się znaleźć cztery zapiekanki. My zamówiliśmy oczywiście cztery różne. W naszym przypadku jest to zapiekanka hawajska za szesnaście złotych. W niej znajdował się element mięsny, ale my w dopisce pod koniec zamówienia zaznaczyliśmy, że prosimy bez niego, więc jest no, z ananasem po prostu i serem. I wkładką tą standardową z pieczarek. Poza tym mamy ukisić ogóra za dwanaście złotych. Co nazwa Cię śmieszy?
No.
Zapiekankę góralską, gdzie dodatkiem jest żurawinka.
I ser?
Tak, oscypek, wiadomo, oscypek to króluje za czternaście złotych i oczywiście tradycyjna klasyk pieczarki ser za dziesięć złotych.
No. I teraz tak, chciałbym powiedzieć, że sosy nie są wypisane, który jest do którego. Logiczne, że żurawina idzie do góralskiego.
Ale w standardzie dostaliśmy szczypiorek, majonez i sos czosnkowy.
Ketchup majonezowy. Więc od razu majonez i sos czosnkowy nam odpadł. Został nam ketchup i szczypiorek, ale dobieraliśmy jeszcze inne sosy, żeby skosztować. Wzięliśmy meksykański i barbecue.
I wygląda to tak, góralska będzie tak jak miała być z żurawiną, klasyczna z ketchupem, ukisić ogóra zjemy z barbecue i szczypiorkiem, a hawajską z meksykańskim.
Meksykańskim.
Jeśli jeszcze chodzi o samego boksa, to mamy boks dla dwojga, on kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dostawa kosztuje również dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a w ofercie tej firmy macie jeszcze boks domówkowy, który zawiera sześć zapiekanek, imprezowy z ośmioma zapiekankami.
To już sporo.
Jest jeszcze rodzinny, okolicznościowy, są zapieksy X X L. My mamy te takie standardy, one mają powyżej dwustu gram.
Coś czuję, że X X L to mają prawie metr.
Też tak przypuszczam, że są gigantami. A jeśli chodzi o ceny sosów, które dobraliśmy, dodatek osiem złotych, czyli jeden sosik po cztery złote, ale to opakowanie jest spore.
Pasowałoby. Jeszcze ładne kartki do tego jakieś były dołączone, ale u nas się zepsuły, bo cały wkład żelowy chłodzący się rozpękł.
Tak, ale późno odebraliśmy to zamówienie. Co chciałam powiedzieć, zapieksy są zapakowane w steropian, są wkłady chłodzące. Jeszcze nam się udało zgarnąć w ogóle napój za darmo, bo tam zdążyliśmy zapłacić w ciągu...
Tam dwóch minut z groszem.
Także chyba tyle tego gadania, przejdźmy już do próbowania.
Do próbowania. A się zrymowało? Zaczynamy. Przekroiliśmy sobie, podzieliliśmy się. Ja zacznę od tradycyjnej. Pachnie tą bułą, można tak to nazwać.
Tak, w ogóle te bułki są na zakwasie, cudownie.
Mm. Ej, szczerze, jest genialna. Po prostu mm, pieczarki nie są jakieś e, niedobre, za, za stare, jakieś przeleżałe, nie. Są, w ogóle są przesmażone, już chwilę leżały, były zamrożone, a dalej smakują jak świeże pieczarki. Ser jest dobrej jakości, mega fajnie chrupie, w ogóle jest super. Ketchup jest delikatnie słodki, lekko taki octowy, kwaskowaty. Fajnie się to łączy. Zarąbista zapiekanka. Więc to będzie hawajska. Nie ma mięsa, ale tak jak prosiliśmy, więc to jest super na plus, bo słuchają uwag. Ten sos meksykański nie jest bardzo pikantny, prawie wcale, tak delikatnie tylko. Fajnie jest paprykowy i lekko pomidorowy. Ananas słodziutki, super, soczysty. W połączeniu to razem daje mega połączenie. Połączeniu, mega połączenie. Naprawdę fajna propozycja. Weźcie sobie, dobierzcie meksykański sos do hawajskiej.
Dobra, ja zaczynam od ogóra z moim ukochanym barbecue, także mam nadzieję, że będzie pycha.
Zacznę od tego, że barbecue jest przepyszne. Nie, ale tak na poważnie, Łukasz teraz na to zwrócił uwagę, w ogóle nie czuć, że my te zapiekanki zamroziliśmy. To totalnie nie jest zapiekanka z zamrażarki, to totalnie nie jest zapiekanka, jak sobie pomyślicie, że ona była w paczkomacie przez kilka godzin.
Paczkomat. I to był mega upalny dzień, chciałbym zauważyć.
Dokładnie.
Prawie czterdzieści stopni.
Potem w zamrażarce ona smakuje, jakby nam normalnie teraz ktoś na świeżo zrobił zapiekankę i ją podał.
Mhm.
Pieczywo jest przepyszne, jest jak z dobrej bagietki, naprawdę dobrej bagietki i czuć zakwas w tym pieczywie. Cudowny. Dobrej jakości ser i pieczarki. Jest bardzo dużo tego farszu, naprawdę ogrom tych pieczarek. No ogór, dobry ogórek, nie jest zasłony, jest super. No jakby tu była cebulka prażona zamiast szczypiorku, byłoby fajnie.
Ogólnie na obrazku była cebulka prażona, dostaliśmy szczypiorek.
Tak.
Nie wiem, czy to przez to, że jest sezon. Może.
Też nie wiem, ale szczypiorek jest super, bo szczypiorek nadaje świeżości. Ja jestem pod wrażeniem tej zapiekanki. Zobaczmy teraz, jak ta góralska, bo tak mi tu pachnie tym oscypkiem.
No, bardzo pachnie, jestem aż ciekaw.
A jeśli chodzi o żurawinkę, to jest ona w takiej formie typowo z frużeliny. To jest top of the top. Może ta żurawina, ja bym jej troszeczkę mniej, akurat mam dużo na niej w tym miejscu, ale luz, bo ja kocham, ja kocham oscypki, naprawdę uwielbiam oscypki.
To prawda, potwierdzam.
Jest solony i bardzo dobry. Z, w połączeniu z żurawiną, wiadomo, oscypek, żurawina, góry, to jest dobre połączenie. No, ta bułeczka, pieczarki, to wszystko się bardzo dobrze łączy, no i jest świeżość mimo tych wszystkich etapów, które te zapiekanki przebyły. Mówię, ja jestem pod wrażeniem tego.
I ja najbardziej pod wrażeniem chrupkości.
Ja też.
Wow.
Totalnie wow. Powiem Wam tak szczerze, że jeśli chodzi o zapiekanki, były to chyba najlepsze zapiekanki, jakie jadłam.
Tak, i to nie jest e, przesadzone.
Też tak uważam. Tym bardziej jakiś czas temu na naszym kanale pojawił się film, w którym sprawdzaliśmy zapiekanki. Tam już się zachwycaliśmy tą prostotą.
Te są wyżej.
Te są zdecydowanie wyżej. Myślałam, że zapieksy luksusowe, nie urażając ich, bo są smaczne, że są dobre. Ale bolęcińskie zapieksy normalnie kosmos.
Wygrywają, zwłaszcza swoją chrupkością, swoimi tymi mm, pieczywkiem, można to nazwać pieczywem, pieczywem na zakwasie. Super.
Tym wsadem pieczarkowym, no te pieczarki są, jakbyście sobie w domu normalnie dobrze przyprawili pieczarki.
Smaczne, mają w ogóle smak, są soczyste, pycha.
Mhm. Osobiście w tym momencie mówię, jak będziemy mieć ochotę na zapiekanki, zamawiamy, no nie ma innej opcji, tym bardziej, że możecie sobie je zamrozić.
Zamawiamy. No właśnie chciałem powiedzieć, nawet jeżeli zjesz jedną, drugi już nie chcesz, zamrażasz, zjesz za tydzień, dwa.
Uwierzcie, po zamrożeniu jest nadal idealnie, jest nadal przepysznie. Nie, że się będę czepiać, ale takie propozycja dla bolęcińskich.
Fajnie by było, jakby to oglądali, nie wiem, czy to robią. Jakby pojawiła się chociaż jedna zapiekanka wegańska, nie wegetariańska, ale z wegańskim serem i na przykład z jakimś wegańskim zamiennikiem.
Spróbujcie, na próbę.
No bo to jest fajne, jak ktoś sobie na przykład robi boksa imprezowego, a jego znajomy jest weganinem, weganem, osobą nie jedzącą produktów odzwierzęcych, to będzie miał opcję. I w dzisiejszych czasach, jak naprawdę jest tyle produktów roślinnych, tyle firm produkuje właśnie roślinne zamienniki, byłoby to naprawdę okej.
Zdecydowanie, jeżeli coś takiego wymyślicie, dajcie nam znać, przetestujemy jako pierwsi.
To na pewno. Dajcie nam znać, czy może wy już znacie te zapiekanki, czy mieliście okazję ich próbować, albo czy znacie jakieś inne fajne rzeczy, które się zamawia do paczkomatu i my mamy to sprawdzić.
O, tak. Sprawdzimy zdecydowanie.
Także co? To chyba na tyle w tym filmie.
Jeżeli wam się podobało, tradycyjnie zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadajcie na naszego Instagrama, na naszego TikToka, udostępniajcie ten film, piszcie komentarze i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, cześć!
Pa!